Pan jest tutaj miejscowy może z Krasocina?
E, No akurat nie jesteśmy z Czostkowa, jesteśmy przyjezdni, ale impreza bardzo fajna.
Od kogo się pan dowiedział w ogóle o tej imprezie?
Wie pan co, najprawdopodobniej e, z Facebooka albo znajomych.
A, czyli po prostu internet tutaj odegrał dużą rolę.
Internet, internet zadziałał.
Co takiego najfajniejszego było do tej pory?
E, No występ, występ tych właśnie marzonetek.
Czyli mażoretki tutaj górą,
Tak, ja to akurat słabo się znam na muzyce, ale ogólnie wszystko bardzo fajnie e, zadziałało.
Czyli miło posłuchać takiej muzyki.
Dokładnie.
Jest pan z rodziną?
E, tak, jestem z synem i, i z żoną.
Aha, czyli po prostu taki rodzinny wypad.
Niedzielny.
Informacyjnie.
Ja to się wczoraj dowiedziałam, ale dzisiaj akurat.
Czyli w ostatniej chwili.
No właśnie akurat.
Yy, Coś szczególnego, na co czekasz?
A tego to ja akurat nie, nie wiem nawet.
Czyli niespodzianka będzie, tak?
No właśnie, dla mnie to.
Może chcesz kogoś pozdrowić?
Moją mamę, e, tatę i całą rodzinę. E,
Także pozdrawiamy całą rodzinę.
tak.
A jeszcze
Dobrze, że jesteś każdego dnia. Łatwiej powietrze dzielić na dwa. Dobrze, że jesteś, kim chciałbym być. Nic więcej nie chcę. Wystarczy mi na dziś i zanim skończy się kiedyś ten świat, słyszę głos, za którym idę i tylko z tobą chcę przeżyć ten czas, który los nam dał na chwilę, na chwilę, który los nam dał na chwilę, na chwilę. Zanim noc ostatnia minie, niech
jest pan z, czy jest pan z Krasocina? E, Ja się tutaj,
Z Lipia dokładnie.
ja się tutaj przy...
Tu kolega jest z Krasocina z tym dzieciakiem. No,
Aha, czyli...
Krasocina, znaczy teraz z Krasocina.
Y... Aha, od niedawna, tak?
Od niedawna, od niedawna z Krasocina.
Od niedawna pan mieszka w Krasocinie. Może mi pan powiedzieć, co takiego najfajniejszego było e, właśnie na, na początku tej imprezy?
Moment.
no chyba występy tu artystyczne grupy Aplauz,
E, No tak.
mażoretek naszych, orkiestry dętej.
E, Czyli rozumiem, że e, jest pan dumny, że taki zespół stąd się wywodzi.
Tak, oczywiście. Moja córka tańczy w tym zespole.
O, córka tańczy, czyli może pan e, być podwójnie jeszcze e, zadowolony.
No, oczywiście.
E, A córka od dawna jest w tym e, zespole?
No, od dawna już, z jakieś cztery pięć lat.
Czyli już ma duże doświadczenie.
No, już jest w tych średnich, tych, tych.
O, czyli już mm, zdobywa nagrody.
To jest zespół Koła Gospodyń Wiejskich z Krasocina.
Mhm. E, A od dawna on działa w ogóle?
No już dawno, od dawna działa.
I...
Roku nie podamy. Bo nie.
Pięknie, pięknie śpiewają.
Czyli aż tak długo.
No nie, są, są.
No już kilka lat.
I podoba się.
Ładnie. Podoba się, no.
No, widzę, że pogoda też dopisała.
No, dopisała to.
No właśnie, deszczu nie ma.
Tak.
Tak, jest dobrze.
Nie jest gorąco. Może być.
Jest, czyli idealnie.
Dopiero w
Przyszli, także.
Tak?
Tak, tak, także.
A w ogóle od kogo się Państwo dowiedzieli, że taka impreza jest?
Od dzieci ze szkoły, które chodzą do szkoły w Krasocinie.
A Państwo są tutaj z Krasocina?
Tak, z gminy Krasocin.
A, z gminy Krasocin, czyli gdzieś tutaj e, okolice.
Okoliczna wieś.
Państwo czekacie.
Nie mam pojęcia, co będzie.
Bo właśnie co...
Występ mażoretek już był, teraz koło gospodyń wiejskich.
Z... Tak.
A dalej to nie wiadomo, niespodzianka, czekamy.
Aha, czyli fa...
Gratuluję nagrody i zapytam się, są tutaj razem z nami dziewczęta.
Jak długo już panie działają tutaj w gminie?
No niedługo będzie już sto dziesięć lat.
O kurczę, a nie wyglądacie Państwo.
Będzie tak.
No nie.
No znaczy akurat tak, akurat ten...
Nie, my jesteśmy jeszcze młode.
Kontynuacja
Czyli kontynuacja tego, tej tradycji, co już wcześniej ktoś zapoczątkował, a utwory kto tak dla pań pisze?
Znaczy to mamy, tak mówiąc, z pokolenia na pokolenie, bo to są najładniejsze właśnie te, te dawne i one są tylko tak może troszeczkę pozmieniane, są słowa jakieś troszeczkę, na zależy na którą jakąś tam uroczystość.
To są starodawne. O.
Kontynuacja, kontynuacja w dalszym ciągu e, wszystkich, e, jakby powiedzieć, ludowych tradycji odnośnie naszego regionu i naszego terenu, nie?
ludowych tradycji.
Bo reaktywowane bo zostało około w dwa tysiące szóstym roku. Troszeczkę było, także,
Aha, czyli, czyli było coś takiego, że była taka przerwa mała i dopiero
troszeczkę, troszeczkę było już, tak, troszeczkę była przerwa mała, a później reaktywowane i, i obecnie tak jak jest, jest nas dwadzieścia, tak?
Była, była.
Tak.
No.
dwadzieścia, tak. I mamy mężczyzn, mamy mężczyzn, mamy pana, tak.
to duży zespół.
Rodzynków, rodzynków mamy, <laughs> mamy właśnie kilku rodzynków, no ale dzisiaj jakoś nie dopisali, nie wiem dlaczego.
Mężczyzn.
Że nie mogli akurat dzisiaj przyjść, przybądź z nami.
Czyli tak, oprócz śpiewania zajmują się panie na pewno jeszcze czymś innym.
Pierogi lepimy, gotujemy, jakieś
Kultywowanie
O.
imprezy, no to się szykuje, no po prostu.
tak, kultywacja
W przedszkolu.
W szkole, w przedszkolu, w tym, no.
Aha, czyli tak bardzo aktywnie
do,
Tak,
tutaj.
dożynki, dożynki.
dożynki, o.
Aha.
Różne takie te festyny.
Czasem se same poukładamy piosenki, czasem nam ktoś ułoży, no.
Tradycje. Różne tradycje.
Aha, czyli panie sobie tutaj świetnie widzę radzą.
Po prostu sobie jakoś tam radzimy.
A skąd takie stroje? Bo bardzo ładne, powiem.
A wójt nam,
Tak, zaprezentował.
Pan wójt.
pan wójt nam zasponsorował.
O kurczę, to...
Bardzo dobrego mamy wójta.
Znaczy się mamy bluzki z długimi rękawami, kryzy jeszcze do tego, no ale to jak jest ciepło, jak ciepło, no to idziemy na krótki rękaw, a jak zimno, no to idziemy
Rękawami, ale i buty mamy sznurowane.
Aha.
na długi,
No czyli teraz akurat wypadło, że jest krótki.
że jest ciepło.
Akurat jest gorąco, ciepło, także no.
No i buciki jeszcze mamy takie.
I buty mamy sznurowane czarne.
Piękne.
Aha, czyli to wszystko musiało być też odpowiednio sprawdzone, żeby się...
Oczywiście, bo to jest na naszą
Tak, tak, to było
W dwa tysiące siódmym roku według katalogu i według naszego regionu, tak jak, bo mamy, znaczy nie wszystkie jednakowe spódnice i tak jak pan zauważył, może nie wszystkie są jednakowe serdaczki i to są opoczne, opoczne, bo tam było, jest etnograf, który zaprezentował właśnie, że to z naszego regionu było otworzone, że to tak kiedyś, tak jak kiedyś panie, babcie, mamy chodziły, tak, tym, tak, tak było uszyte na ten wzór. Także są ta bluzki, są koszulowe, ze stujeczką, kryza, znaczy taka, no taki kołnierzyk ładnie wiązany. No i tak jak mamy teraz
Czyli to sobie nie można tak po prostu...
Nie, nie, bo to, to jest, jeżeli się chce kultywować tradycję tak poprzednią, to musi być zgodnie z, z danym regionem.
Jedzie Jasio, jedzie mi o mój ganeczek, czy ci się nie widzi u mnie porządeczek?
Czy ci się nie widzi u mnie porządeczek?
U mnie porządeczek, jestem w domu sama, przyjedź Jasiu, przyjedź, dam koniowi siana.
Przyjedź Jasiu, przyjedź, daj koniowi siana.
Dam koniowi siana i obrok, i obrok, a tobie Jasieniu sześć poduszek pod bok.
A tobie Jasieńku sześć poduszek pod bok.
Sześć poduszek pod bok, a siódmą pod głowę i tak ci Jasieńku dogodzić nie mogę.
I tak ci Jasieńku dogodzić nie mogę.
Dogodzić, dogodzić, a jak będziesz chciała, rozłóż łóżeczko i połóż się sama.
Rozłóż łóżeczko i połóż się sama.
Rozebrać rozbiorę, a kłaść się nie będę, bo swego wianeczka pozbędę, pozbędę.
Bo swego wianeczka pozbędę, pozbędę.
Nie pozbędziesz sama, pozbędziem oboje, będziem się dorabiać, chlebusia we dwoje.
Będziem się dorabiać, chlebusia we dwoje.
Chlebusia we dwoje i flaszeczkę wina, żeby wam Pan Jezus dał pierwszego syna.
Żeby wam Pan Jezus dał pierwszego syna.
Dał pierwszego syna, a drugą córeczkę będziecie piastować, jak tę jaskółeczkę.
Będziecie piastować, jak tę jaskółeczkę.
Powoli, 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 może... O nie, nie wchodź, nie wchodź może perełeczko, bo jeszcze... Poczekajcie, poczekajcie, bo mi jeszcze spadnie. Jeszcze wójt poleci i na tyle się stanie. A więc chyba rzucamy, rzucamy z góry, mamy troszkę pomogą. Mamy troszkę pomogą, no narobiło się, no trudno, muszę wejść, zejść. Trudno, jak spadnę, to będą przedterminowe wybory. Palą ze świeczkami można rzucić ładnie. Uwaga, poszedł jeden, brawa! Poszedł. Tak. Poszedł drugi, mama pomogła. Uważajcie tylko na puszeczki. Na puszeczki uważajcie. Troszkę jeszcze, no to ja muszę tam pomóc. Poczekaj, to już dojdę na końcu. Jak już byłem prawie w wodzie, to jeszcze raz. Wszystkie, tak? Brawa dla mam, brawa dla dziewczyn. Wianeczki mamy na wodzie, a zespół Włoszczowskie Muzykanty nam towarzyszy dalej.